A moje miasto to Białystok.
Z nami zastępca prezydenta Białegostoku, Marek Masalski. Witam, dzień dobry.
Dzień dobry.
Mamy pierwszą w mieście tężnię solankową. Pierwszą, ale nie ostatnią, zdaje się.
Tak, tężnia powstała na osiedlu Pieczurki. Jest zbudowana z drewna, gałęzi. Płynie po nich woda solankowa, która nasącza powietrze minerałami i mamy małe sanatorium na Pieczurkach. Jeśli ktoś był w sanatorium i korzystał z tężni, to wie, jakie są korzyści dla układu oddechowego, dla, dla zdrowia. Zachęcam mieszkańców do korzystania z tej, z tej tężni. Myślę, że jest to taka propozycja, wyjście do mieszkańców, prozdrowotna, też miejsce spotkań jakichś takich kulturalnych, sąsiedzkich. Tak jak kiedyś na wsi były ławeczki, gdzie sąsiadki siedziały, jeszcze są, to w Białymstoku będą takie miejsca, gdzie można sobie usiąść na ławeczkę, porozmawiać z sąsiadami i skorzystać z dobrodziejstw solanki.
O, jeszcze są, jeszcze są. To pierwsza tężnia, jak mówiliśmy. Gdzie powstaną kolejne?
Tak, kolejne powstaną, są właśnie tężnie suche i mokre, tak, tak się dzielą i kolejna tężnia sucha ma powstać na, w Parku Planty, również w, przy ulicy Szkolnej, w Parku Jadwigi Dziekońskiej i jeszcze jedna mokra tężnia powstanie przy ulicy Fredry.
Przypomnijmy, że to te, te tężnie powstają w ramach budżetu obywatelskiego jeszcze z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, tak?
Tak, tak. Ja jestem prezydentem od miesiąca, co prawda, natomiast nadzoruję Zarząd Mienia Komunalnego, które, który realizuje właśnie te zapisy budżetu obywatelskiego. Cieszę się, że mogę w to wejść, w ten temat i realizować te przedsięwzięcia. Sądzę, że będą one dobrze przyjęte przez mieszkańców i to jest takie podnoszenie komfortu życia w naszym mieście.
Jakości życia mieszkańców Białegostoku. Nie da się, panie prezydencie, nie zauważyć, że mamy wakacje. Zdecydowanie zmienił się ruch w mieście. Dla Straży Miejskiej to też jest jakiś szczególny czas. Będą kontrole.
Tak, wakacje oczywiście to jest czas, kiedy dbamy o wypoczynek naszych najmłodszych i Straż Miejska ma też za zadanie, aby tutaj sprawdzać, jak to wygląda, wspomagać. I moim marzeniem jest, żeby podnieść też prestiż Straży Miejskiej. Tak jak na przykład Straż Pożarna ma bardzo wysoki, wysoką ocenę w społeczeństwie, chyba ze wszystkich, to Straż Miejska jakoś tak nie może, nie może podnieść swego poziomu i będę się starał jako osoba nadzorująca, aby prestiż Straży Miejskiej właśnie podnieść poprzez kontakt z mieszkańcami, poprzez, poprzez wspieranie różnych działań, poprzez dbanie o bezpieczeństwo mieszkańców.
Najwyższą chyba ze wszystkich służb publicznych.
Ale też organizowanie różnych spotkań podczas festynów, pokazywanie czy prowadzenie kursów pierwszej pomocy, tak aby Straż Miejska była bliżej ludzi, nie kojarzyła się tylko z jakimiś tam mandatami czy karami, a żeby na przykład, <laughs> a żeby właśnie mieszkańcy czuli, że to jest właśnie, to są osoby, które pomagają, wspierają, są, są właśnie przydatne w różnego rodzaju problemach, które nurtują naszych mieszkańców.
Zapalenie papierosów w miejscach publicznych. Z tego co wiem, będą spotkania z przedszkolakami w tych miejscach, gdzie mamy w mieście półkolonie także.
Tak, tak. Chcemy właśnie, żeby, żeby Straż Miejska wyszła do ludzi, do, do, też do najmłodszych mieszkańców i oprócz jakichś kontroli, sprawdzania, to żeby to były spotkania, gdzie można zobaczyć na przykład samochód Straży Miejskiej, jakieś takie spotkania z psem, który jest na, na wyposażeniu Straży Miejskiej, czy też samochodem, który bada powietrze na terenie Białegostoku.
Mhm. No macie też akcję, która się nazywa, no jednak y, wiąże się ze sprawdzaniem, alkohol nie dla nieletnich.
No tak, tak, oczywiście to jest, to są zadania Straży Miejskiej, natomiast nie chciałbym, żeby one były głównym zadaniem Straży Miejskiej.
Mhm.
Głównym, głównym zadaniem Straży Miejskiej jest wspieranie mieszkańców, pomoc, pomoc w różnych sytuacjach. Są też przypadki, nie wiem, na przykład dzikich zwierząt czy pszczół, które gdzieś tam są zgłaszane, zgłaszane do Straży Miejskiej i oni mają możliwości, aby takie zdarzenia też w takich zdarzeniach interweniować, pomagać, wspierać mieszkańców.
A jak pan myśli, jak popularny jest numer telefonu do Straży Miejskiej? Myślę, że warto go przypomnieć.
Mm, tak, i to wypadło mi z głowy teraz. <laughs> Zaskoczył mnie pan pytaniem. Natomiast jest na stronie internetowej, można tam zadzwonić i, i na pewno pomoc się otrzyma.
Porozmawiajmy jeszcze o studentach, którzy co prawda w większości już mają wakacje, ale jest taki program Mieszkanie dla Absolwenta. On objął sto dwadzieścia osób. Zdążycie przed początkiem roku akademickiego z oddaniem tych mieszkań?
Tak, tak jak powiedziałem wcześniej, Zarząd Mienia Komunalnego jest departamentem, który, czy jednostką, która podlega pode mnie i pod mój nadzór. I mieszkanie dla absolwenta jest bardzo ciekawym i dobrym pomysłem, który będzie zrealizowany w tym roku. Myślę, że do końca września pierwsze mieszkania będą już rozdysponowane wśród absolwentów.
Jest to projekt, który ma za zadanie zachęcenie młodych ludzi do pozostania w Białymstoku, do pracy w naszym mieście i, i zakładania rodzin tutaj. Przyciąganie też ludzi z zewnątrz, absolwentów z innych uczelni, który, którzy mogą tutaj właśnie się osiedlić i pracować na rzecz naszego miasta. Często, często Zarząd Mienia Komunalnego jest kojarzony z wspieraniem najuboższych mieszkańców Białegostoku poprzez mieszkania socjalne, komunalne, a tutaj jest pomysł, aby wesprzeć mieszkańców, którzy rokują na rozwój, na przynoszenie zysków w postaci podatków dla miasta poprzez zakładanie firm, poprzez pracę w różnego rodzaju przedsiębiorstwach. I wsparcie młodych ludzi myślę, że przyniesie właśnie taki efekt, że nie będą oni szukać pracy na zewnątrz, a, a w Białymstoku. W tej chwili mamy bardzo dobre warunki do, do tego, aby właśnie w Białymstoku prowadzić swoją działalność, wspierać duże firmy. Praca zdalna też jest takim momentem, kiedy możemy, możemy się rozwijać tutaj na miejscu i, i przynosić dochód i wpływać na rozwój naszego miasta.
Będzie kolejna edycja tego projektu?
Tak, jest, jest pomysł, aby przy kolejnych blokach komunalnych pomyśleć o blokach właśnie dla absolwentów. Przypomnę, że tutaj absolwenci muszą osiągnąć wysoką średnią i wtedy mają większe szanse na, na uzyskanie takiego mieszkania, a są to absolwenci zarówno z Uniwersytetu w Białymstoku, Politechniki Białostockiej, Uniwersytetu Medycznego, no ale też są osoby, które ukończyły Uniwersytet Jagielloński czy Akademię Sztuk Pięknych po, poza Białymstokiem, ale chcą wrócić i chcą tutaj mieszkać i, i budować swoją przyszłość.
Na razie pozwolę im może odpoczywać w czasie wakacji po sesji. Bardzo dziękuję za rozmowę i wizytę w studiu Radia Jard.
Dziękuję bardzo.
Zastępca prezydenta Białegostoku Marek Masalski był z nami.
A moje miasto to Białystok.